Chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, na pożytek nasz duchowy czyta nam Kościół Święty Matka Nasza na uroczystość Wszystkich Świętych lekcję wyjętą z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. W one dni oto ja, Jan, ujrzałem innego anioła wstępującego od wschodu słońca, mającego pieczęć Boga żywego. I zawołał głosem donośnym, mówiąc do aniołów, którym dozwolono szkodzić ziemi i morzu: nie czyńcie szkody ziemi ani morzu, ani też drzewom, dopóki nie popieczętujemy sług Boga naszego na czołach ich. I usłyszałem liczbę pieczętowanych, sto czterdzieści cztery tysiące pieczętowanych z każdego pokolenia synów izraelskich. Z pokolenia Judy dwanaście tysięcy pieczętowanych, z pokolenia Rubena dwanaście tysięcy pieczętowanych, z pokolenia Gada dwanaście tysięcy pieczętowanych, z pokolenia Asera dwanaście tysięcy pieczętowanych, z pokolenia Neftalego dwanaście tysięcy pieczętowanych, z pokolenia Manassesa dwanaście tysięcy pieczętowanych, z pokolenia Symeona dwanaście tysięcy pieczętowanych, z pokolenia Lewiego dwanaście tysięcy pieczętowanych, z pokolenia Izachara dwanaście tysięcy pieczętowanych, z pokolenia Zabulona dwanaście tysięcy pieczętowanych, z pokolenia Józefa dwanaście tysięcy pieczętowanych, z pokolenia Beniamina dwanaście tysięcy pieczętowanych. Potem ujrzałem rzeszę wielką, której nikt nie mógł zliczyć, ze wszystkich narodów i pokoleń, ludów i języków. Stojąc przed tronem i przed obliczem baranka, przyodziani w szaty białe i z palmami w ręku, wołali głosem donośnym, mówiąc: zbawienie Bogu naszemu, który zasiadł na tronie, i barankowi. A wszyscy aniołowie stali wokół tronu i starszych i czworga zwierząt i padli przed tronem na oblicza swe i oddali pokłon Bogu, mówiąc: Amen. Błogosławieństwo i chwała, mądrość i dziękczynienie, cześć, moc i potęga Bogu naszemu na wieki wieków. Amen. I Ewangelię zapisaną u świętego Mateusza, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, wysłuchajcie.
Onego czasu Jezus, widząc rzeszę, wstąpił na górę i gdy usiadł, przystąpili ku niemu uczniowie Jego. A otworzywszy usta swoje, nauczał ich, mówiąc: Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. Błogosławieni cisi, albowiem oni posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy płaczą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni pokój czyniący, albowiem synami Bożymi będą nazwani. Błogosławieni, którzy prześladowanie cierpią dla sprawiedliwości, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam złorzeczyć będą i prześladować was będą i ze względu na mnie wiele złego mówić będą kłamliwie przeciw wam. Radujcie się, a weselcie, albowiem zapłata wasza obwit, obfita jest w niebiesiech. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dlaczego Kościół Święty każe nam obchodzić uroczystość Wszystkich Świętych? Przecież praktycznie każdego dnia, w każdym tygodniu zawsze czcimy jakiegoś świętego, wspominamy, wspominamy go, oddajemy cześć Panu Bogu, dziękując za przykład Jego życia, dziękując temu świętemu za wstawiennictwo, za modlitwy w naszych ziemskich sprawach, w naszych ziemskich intencjach. Odpowiedź jest prosta i pewnie wielu się z nas domyśla, że tak jak dzisiaj widzieliśmy ze świadectwa świętego Jana tą niezliczoną rzeszę ludzi świętych, którzy tam w niebie są, z różnych pokoleń, narodów, języków, których nie sposób policzyć, a więc nie sposób też tych wszystkich świętych ująć w jeden kalendarz ziemski, w te trzysta zaledwie sześćdziesiąt pięć dni.
Ponadto wielu z tych rzeszy świętych nie znamy osobiście. Kościół Święty w formie beatyfikacji, w formie kanonizacji daje nam przykład życia różnych świętych, świętego Józefa, świętą Marię Magdalenę, świętego Tomasza i tak dalej, i tak dalej, gdyż rzeczywiście ich życie było tak świetliste, tak wiele korzyści duchowych może przysparzać nam ich naśladowanie, że Kościół w sposób uroczysty, kanonizując świętych, można powiedzieć, stawia ich na wzór dla wszystkich chrześcijan, mówiąc, jeżeli będziesz go naśladować, trafisz do nieba. Ponieważ ten święty, ta święta swoim życiem zrealizowała wszystko to, o czym Pan Jezus mówi w Ewangelii, o czym dzisiaj mówi. Ich życie było przepełnione właśnie tymi błogosławieństwami, a więc można powiedzieć tą receptą, tą wskazówką, którą dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii nam daje, co robić, żeby trafić do nieba. I w związku z tym, że wielu tych świętych, a tak naprawdę przytłaczającej większości tych, którzy są w niebie, nie znamy z imienia. Dlatego Kościół Święty poświęca im właśnie osobny dzień, osobną uroczystość, nazywając właśnie ją uroczystością wszystkich świętych. Kochani, do czego powinna prowadzić nas dzisiejsza uroczystość? Do pierwszego morału i pierwszego, pierwszej naszej myśli, że niebo jest. Niebo jest. Niebo jest naszą ojczyzną, niebo jest naszym domem. W czasie Chrztu Świętego staliśmy się dziećmi Bożymi. A tak jak święty Paweł mówi, skoro i dziećmi, to i dziedzicami. To, co należy do rodziców, należy do dzieci. A więc, kochani, od chwili Chrztu Świętego co, to, co należy do naszego Ojca, który jest w niebie, należy także do nas. A skoro dom naszego Ojca jest w niebie, dlatego my jesteśmy również dziedzicami i pełnoprawnymi właścicielami tego domu w niebie. I właśnie sztuka jest w tym, żebyśmy mogli rzeczywiście do tego domu dotrzeć. To tak jakbyśmy wygrali na Hawajach dom na loterii. Droga jest długa, droga może być niebezpieczna. I tak samo jest, kochani, z naszym domem w niebie. Droga jest długa, droga jest niebezpieczna. Ale tak jak pewnie tu na ziemi, gdybyście rzeczywiście taki dom wygrali, na głowie byście stanęli, żeby tam pojechać czy polecieć. A już gorzej bywa, już nie chcemy na tej głowie stanąć, jeżeli trzeba zawalczyć nam o dom w niebie.
I tutaj, kochani, z pomocą przychodzą nam święci. Z krwi i kości, ludzie tacy jak my, którzy zmagali się z różnymi problemami, z różnymi sytuacjami w życiu. A trzeba nawet powiedzieć, że praktycznie chyba większość świętych e, i życie większości świętych nie było wcale usłane różami. Kiedy czytamy ich żywota, dziwimy się, jak to jest, że tyle ten człowiek doświadczył, a wiary nie stracił. A więc ich życie i naśladowanie ich cnót może być właśnie przykładem dla nas i otuchą dla nas, abyśmy w tej drodze do domu Ojca nie ustali. Wczoraj na naszej stronie internetowej umieściłem wizerunki świętych i błogosławionych, których relikwie mamy tutaj w kaplicy, którym chcemy oddawać szczególną cześć. Ta kaplica stała się także ich domem. To oni są tutaj, obok tronu Baranka, obok naszego Pana Jezusa Chrystusa, odbierają razem z Nim cześć i chwałę niebios. I kochani, my się modlimy do nich o wstawiennictwo i oni się modlą przed tronem Baranka w naszych ziemskich sprawach. Dlatego, kochani, musimy o tym pamiętać, że mamy tutaj wielu orędowników, którzy są w niebie. Pierwsze relikwie, jakie otrzymaliśmy tutaj do kościoła rektoralnego, były to relikwie świętego Józefa Sebastiana Pelczara. Kiedy ksiądz arcybiskup podpisywał dokumenty i dekrety e, mające na celu właśnie objęcie tego miejsca właśnie swoją władzą duchową, administracyjną, kiedy przekazywał tę kaplicę nam, podpisywał dekret regulujący duszpasterstwo, tego dnia przyniósł właśnie od siebie z domu małą kapsułkę. I mówi: proszę księdza, to jest prezent ode mnie dla waszego kościoła rektoralnego. Kiedyś otrzymałem na kanonizacji bodajże świętego Józefa Sebastiana Pelczara, tak jak wszyscy biskupi otrzymywali, właśnie jego relikwie. A wiem, że wy, kapłani tradycji, darzycie szczególną czcią tego świętego biskupa. Dlatego myślę, że będzie tu dla niego dobre miejsce. I rzeczywiście tak się składa, że w przyszłym roku, dwa tysiące dwudziestym czwartym, będziemy obchodzili setną rocznicę jego śmierci. Dlatego będziemy też przybliżać sobie posługę tego świętego, jego życie, jego zasługi. Też już jest w przygotowaniu, zacznie się niedługo malować obraz świętego Józefa Sebastiana Pelczara, który zawiśnie w tym kościele, podobnie jak wizerunki pozostałych świętych, których relikwie tutaj są.
Po to, żeby oni zachęcali nas do wstępowania w ich ślad. Święty Józef Sebastian Pelczar, wspaniały biskup, który już za życia nazywany był świętym. Jedyny, który z taką gorliwością troszczył się o życie duchowe swoich kapłanów i życie duchowe swoich wiernych. Te dzieła, które pozostawił, dzienniczki duchowe dla kapłanów, rozważania na każdy dzień, życie duchowe, dwuczęściowe, które powinny znaleźć się w bibliotece każdego z nas. Uczą nas te pisma duchowości katolickiej. Uczą nas, jak żyć, żeby trafić do nieba. Uczą nas, jak walczyć ze swoimi wadami, jak trwać i wzrastać w cnotach. To właśnie ten święty Józef Sebastian Pelczar tak bardzo jako Polak, tak wiele razy nawoływał Polaków do nawrócenia. Tak wiele pism zostawił do narodu polskiego. Tak bardzo walczył z wrogami Kościoła. A miał siłę właśnie przede wszystkim z tego, że umiłował Najświętszy Sakrament i serce Jezusowe. To on właśnie był biskupem słynącym właśnie z umiłowania serca Jezusowego. To on zostawia w sobie żywy testament, żywy spadek dla dalszych pokoleń, bo to on zakłada zgromadzenie sióstr służebnicek, służebniczek Najświętszego Serca Jezusowego, które działają do dziś także i w Polsce. To on zakłada siostry sercanki, które mają nawet po jego śmierci czcić serce Jezusowe i uczyć tej czci wszystkich, których spotkają. Nieopodal w tym samym czasie swoją posługę biskupią sprawuje święty Józef Bilczewski. Święty Józef Sebastian Pelczar był biskupem przemyskim, natomiast święty Józef Bilczewski był biskupem lwowskim. Po stu siedemdziesięciu latach, pomimo trudnej sytuacji politycznej w tamtym czasie, gdzie Polski nie było, zwołuje synod po stu siedemdziesięciu czterech latach bodajże. I to, kochani, też byłem zaskoczony, kiedy czytałem jego biografię, że on bardzo zakochany był w papieżu świętym Piusie Dziesiątym, papieżu Eucharystii, który mówi o wczesnej Komunii Świętej i także rozmiłowany w sercu Pana Jezusa. Nie bez przyczyny ich biografie, które na pewno zawężone są do najważniejszych rzeczy, podają również to serce naszego Pana Jezusa Chrystusa. Bo nie ma wspanialszego daru i wspanialszej nauki i, można powiedzieć, rodzicielki cnót chrześcijańskich, jak właśnie serce przenajświętsze naszego Zbawiciela.
I święty Józef Bilczewski, jak podaje hagiografia, tak bardzo ofiarnie spełniał się w głoszeniu Słowa Bożego, pomocy ubogim, pomocy najuboższym, że jak żywoty podają, umiera z wycieńczenia. Umiera z wycieńczenia w posłudze dla swoich diecezjan, w posłudze dla swoich wiernych. I zgodnie z jego ostatnim życzeniem chciał być pochowany na cmentarzu we Lwowie, gdzie chowało się u bezdomnych i ubogich. Pokora od samego początku do samego końca, bez udawania, jako wzór do naśladowania świętych pasterzy. Mamy tu dwóch właśnie świętych biskupów, wspaniałych, umierających w opinii świętości. A więc mamy kogo prosić za naszych pasterzy, ażeby i współcześnie, i duchowni, kapłani, biskupi wstępowali właśnie w ich ślady, ażeby brali z nich wzór, jak troszczyć się o powierzony lud wierny. Mamy także, kochani, i tutaj na ołtarzu od bardzo dawna świętą Jadwigę Śląską, księżną, która wychowała święte dzieci, Henryka Pobożnego, Gertrudę, to są właśnie dzieci świętej Jadwigi Śląskiej. Ta, która całe życie właśnie spędziła na tym, żeby pomagać najuboższym. Zmieniała kary sądowe, zamieniała dożywocia kary śmierci na pracę przy budowie klasztora, klasztorów, przy budowie szpitali. To ona otworzyła szpital, gdzie codziennie przyjmowała chorych i osobiście ich pielęgnowała, jako królowa. Rozdzielała datki pieniężne. Próbowała ulżyć naprawdę tym, którzy do niej zwrócili się o pomoc. W tamtych czasach była to nieraz ostatnia nadzieja, ostatnia, ostatnia opoka dla jakiegokolwiek ratunku, właśnie święta Jadwiga. Kiedy umiera jej mąż, ona przyjmuje habit cysterski i jest w tym klasztorze cysterskim jako zwykła siostra zakonna, gdzie wtedy jej córka była przeoryszą tego klasztoru. I to córka przyjmuje swoją matkę królową do klasztoru i jest jej poddana do końca swoich dni. I pomimo tego, że mogła opływać w luksusy, bo mieszkała w pałacu, w zamku, miała służbę, z tego wszystkiego zrezygnowała, ażeby właśnie żyć w surowym klasztorze, bo się często umartwiała, biczowała. Do końca życia nie jadła mięsa i jadła tylko dwa posiłki w ciągu dnia. Królowa.
Tego nas uczy właśnie święta Jadwiga, oderwania się od rzeczy ziemskich i oczekiwania z niecierpliwością na rzeczy niebieskie, o których dzisiaj jest mowa właśnie w czasie tej dzisiejszej radosnej uroczystości. Ale mamy tu także, kochani, także i świętych męczenników, którzy oddali swoje życie za miłość Ewangelii, za miłość Chrystusa. Pierwszy, który do nas dotarł z dwóch źródeł, można powiedzieć. Mamy podwójne relikwie świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Tu kiedyś ojciec franciszkanin przywiózł nam fragment jego szaty i otrzymaliśmy także włosy jego brody, bo ciała nie ma, został przecież stracony, zgładzony w Auschwitz. I to, co po nim zostało, to niewiele. Ale to on właśnie oddaje swoje życie za przyjaciół, za bliźniego, tak jak to oddał swoje życie Chrystus, nasz Pan. Ale mamy też innych franciszkanów, mamy też trzech franciszkanów męczenników. Tych, którzy na Kresach oddali swoje życie za swoich parafian. Mamy ojca Achillesa i ojca Hermana, franciszkanów, którzy mogli uciec z wioski. Niemcy zmierzali jako odwet za działania zbrojne na armii Rzeszy Niemieckiej. Żołnierze niemieccy wchodzili od wioski do wioski, zamykali mężczyzn i kobiety w stodole i palili. Jako odwet za to, że partyzantka pobiła oddziały niemieckie. I w końcu trafiają letniego dnia do wioski, gdzie posługują właśnie franciszkanie. I to właśnie oni jeszcze, i Achilles, i Herman, próbują rozmawiać z tymi, z Niemcami, próbują uratować. Nie chcą opuścić wioski. Powiedzieli wprost, nie będziemy uciekać z wioski, bo pasterze powinni być tam, gdzie są owce, a wszyscy stąd uciec nie mogą, dlatego my zostajemy razem z nimi. I co zrobili Niemcy? Wypuścili wszystkich, wywieźli do innej wioski mieszkańców, zostawili w całej wiosce tylko dwóch, ojca Achillesa i ojca Hermana. Tam po okrutnym męczeństwie, podobnie jak męczeństwie świętego Andrzeja Boboli, z odcinaniem uszu, wyrywaniem języka, w końcu ich zastrzelili i podpalili. I to oni są właśnie także pośród nas, jako wzór pasterzy, którzy nie boją się być z owcami, którzy bardziej boją się Boga niż zostawić i porzucić swoje powołanie.
Święty Achilles i Herman modlą się tutaj, przyjechali do nas tutaj z Kresów, teraz jest to teren Białorusi, kiedyś była Polska. Ale mamy dobrze zachowane ich zdjęcia, ich sylwetki, ciekawe historie, kim byli, zanim wstąpili do klasztoru franciszkańskiego. Odsyłam was, żeby odnaleźć sobie te wszystkie historie. Ale mamy też relikwie już drugiego stopnia. Nie są to cząstki ciała, ale, ale przedmioty, którymi posługiwali się e, ci święci. Mamy, e, mamy świętego Pawła od Krzyża, założyciela pasjonistów, którzy czczą mękę naszego Pana Jezusa Chrystusa. Można powiedzieć szaleniec Boży, bo on razem ze swoim bratem idą do Rzymu, do papieża prosić, żeby założył dla nich nowe zgromadzenie zakonne. Dwójka ludzi, nawet nie dopuszczono ich do papieża. Bo mówi, jak to was dwoje tylko jest, no bez sensu, idźcie się módlcie, oni jeszcze księżmi nie byli. To byli świeccy ludzie. I rzeczywiście przez kilka lat chodzi święty Paweł od krzyża, głosi nauki, zbiera, zbiera wiernych, zbiera wyznawców, czcicieli męki pańskiej i w końcu docierają powtórnie do papieża, ten ustnie wydaje im zgodę, zakon się rozrasta. Papież Benedykt trzynasty bodajże osobiście udziela święceń kapłańskich świętemu Piuso, świętemu Pawłowi od Krzyża. Kolejni papieże zafascynowani tą duchowością, surową bardzo duchowością, nadają im różne przywileje duchowe, różne odpusty. I tak tak naprawdę zakon rozrasta się na całym świecie. Pasjonistów mamy w Polsce, mamy też siostry pasjonistki, które właśnie czczą mękę naszego Pana Jezusa Chrystusa. W czasach, kiedy świat jest, jak to mówi się, i każdy szpital bez bólu, bez problemu, to oni właśnie modlą się i czczą te wszystkie męki, które za nas właśnie nasz Zbawiciel podjął. I święty Jan Ewangelista, którego sylwetki nie trzeba przytaczać, umiłowany uczeń naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego on stoi i trwa przy sercu Pana Jezusa na ołtarzu w kaplicy serca Pana Jezusowego u nas w kaplicy. Bo on przecież na piersi naszego Zbawiciela spożywał ostatnią wieczerzę. I tak trwa, jako przykład dla nas, gdzie właśnie mamy opierać swoją obolałą głowę od różnych problemów tego świata. Właśnie na sercu Zbawiciela.
To, kochani, jest taki zarys tylko do tego, abyśmy zadali sobie trochę trudu i odszukali życiorysy tych świętych, abyśmy się nimi karmili, abyśmy się z nich uczyli, czerpali wzór do naśladowania i siłę do przezwyciężania trudności i swoich wad. Na naszej stronie znajdują się ich imiona, nazwiska, jeżeli nawet nie zapamiętamy, abyśmy mogli bez problemu, bez przeszkód w domu te życiorysy odczytać, odszukać. No i taki jest plan, to się wszystko w czasie rozwleka, przez to, że różnych dużo obowiązków jest tutaj na tych wolnych przestrzeniach, wizerunki tych wszystkich świętych. Mam taki plan, żeby zawisnęły. Już pierwsze kroki zostały poczynione, żeby już pierwszy obraz świętego Józefa Sebastiana Pelczara na stulecie jego śmierci mógł w naszej świątyni w przyszłym roku zawisnąć. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Jedno ogłoszenie, bardzo serdecznie zapraszam.